Się na Eucharystii, aby dziękować Panu Bogu za dar kanonizacji Jana Pawła II. Eucharystia jest dziękczynieniem. Chcemy zatem Bogu podziękować za ten piękny, długi i święty pontyfikat. Jan Paweł II, jak mówimy często, był przyjacielem Boga i przyjacielem człowieka. Był przede wszystkim przyjacielem Boga, dlatego mógł być także prawdziwym przyjacielem człowieka. Często powtarzał totus tuus, cały Twój. I istotnie był cały, kiedy się modlił, był cały, kiedy rozmawiał z drugim człowiekiem, był cały, kiedy służył. On był rzeczywiście cały w tym, co robił, w tym, co przeżywał. Chcemy dzisiaj Bogu dziękować za Jego służbę w Kościele, za Jego służbę człowiekowi.
Twarz Jego słońcem rozpromieniona. Jan Paweł II w aureoli świętości. Moi kochani, jesteśmy po kanonizacji Jana Pawła II. Serca chyba same nawet śpiewały, tak jak dzisiaj chór. Gaude Mater Polonia. Ciesz się, Matko nasza, ciesz się, Ojczyzno nasza, ta, która wydałaś tak wielkiego swojego Syna, bez wątpienia jednego z największych papieży dwutysiąclecia. Beatyfikacja i kanonizacja w święto Bożego Miłosierdzia. A dzisiejsze nasze dziękczynienie W niedzielę Dobrego Pasterza. Bo czy to nie On szedł na krańce ziemi, dosłownie na cały świat, by jak dobry pasterz szukać zagubionych, zaginionych owiec, a tych uwikłanych na bezdrożach nazywał wprost ewangelicznymi, zakopanymi perłami, ukrytymi skarbami, które nawet dużo więcej są warte niż te 99, które się nigdy nie zabłąkały.
Dzisiaj zasieję ziarno nadzieję, pora już ruszać na cały świat. Niejedno padnie na żyzną ziemię, trzeba już wstać i pora je siać.
Niektóre ziarna padną na skały, niektóre jeszcze w kraj. Na nowo ziarna miłości i wiary trzymają świat i pora je siać. Sieje je, sieje je, sieje je, sieje je, sieje je.
To jest piosenka, która trochę opisuje to, co robił Jan Paweł II. Jeździł po całym świecie, siał ziarna miłości, nadziei i wiary.
Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Dziękuję Ci, tato, za wszystko, co robisz, że bawisz się ze mną, na rękach mnie nosisz. Dziękuję Ci, tato, i wiem to na pewno, przez cały dzień czuwasz nade mną. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Czasem się martwię, czegoś nie umiem, ty mnie pocieszasz i mnie rozumiesz. Śmieję się głośno, kiedy żartuję, bardzo cię kocham i potrzebuję. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Ojciec mieszka w niebie, kocha mnie i ciebie. On nas kocha, kocha mnie i ciebie.
Niebo jest ciemne, ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Niebo jest ciemne, ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Sanki są w zimie, rower jest w lato, mama to nie jest to samo co tato. To tak, nie to nie, dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie, dobro jest dobre, a zło jest złe. Uwaga na muchomory, dla ludzi są trujące, lepiej już policzyć kroki na Biedronce. Uwaga na muchomory, dla ludzi są trujące, lepiej już policzyć kroki na Biedronce. Tak to tak, nie to nie, dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie, dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie, dobro jest dobre, a zło jest złe. Tak to tak, nie to nie, dobro jest dobre, a zło jest złe. Uwaga na zęby jadowitego węża, lepiej mówić prawdę, ona zawsze zwycięża. Uwaga na zęby jadowitego węża, lepiej mówić prawdę, ona zawsze zwycięża.
Bardzo dziękuję Panu Bogu za to, że jest taka piękna pogoda, bo prognozy były bardzo różne na dzisiejszy wieczór, na cały dzisiejszy dzień. Mieliśmy cudowny dzień. Dzień, który jest wdzięcznością za kanonizację Jana Pawła II. Bardzo serdecznie dziękuję zespołowi Arka Noego. Te dzieciaki są niesamowite. Mają w sobie tyle żywiołowości. Tata mówi, że niestety cały dzień są tak żywe i ma problem z opanowaniem. Ale dobrze, że czasem na scenie troszeczkę się rozładowują i mają dużo pomysłowości, że tak powiem. Moi kochani, dziękuję serdecznie z tego miejsca naszym władzom miasta, które sponsorowały całe to dzisiejsze wydarzenie. Dziękuję panu burmistrzowi i gminie Piaseczno.
Dziękuję serdecznie starostwu z panem Janem Dąbkiem na czele za także uczestnictwo w tym dzisiejszym wydarzeniu. Dziękuję wszystkim osobom z gminy i z powiatu, które się zaangażowały, byśmy mogli dzisiaj w tym pięknym miejscu tak cudownie przeżywać nasze dziękczynienie za kanonizację Jana Pawła II.
To wspaniale, że tylu mieszkańców zechciało wysłuchać wszystkiego, co tu się wydarzyło, wysłuchać tego wspaniałego koncertu. Patrzcie na nich i myślcie sobie, to jest cudowna rodzina. To są dzieciaki, które nie przechodzą prób, nie ćwiczą głosów, ale chwalą Boga razem z rodzicami. Oby w naszych rodzinach takie koncerty się codziennie rozgrywały. I jeszcze dwa słowa powie do nas pan burmistrz. Rzeczywiście gmina, starostwo sponsorowało ten wieczór, te wydarzenia. Ogromną pracę włożyło Centrum Kultury, pani Ewa Dudek, dyrektor Centrum Kultury i wszyscy jej pracownicy, i również Gimnazjum numer 2.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zanim się rozejdziecie, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim pracownikom Urzędu Miasta i Gminy Piaseczno, Centrum Kultury, który przygotował tak wspaniały koncert, jak również pracownikom Starostwa Powiatowego, którzy współpracowali z nami przy organizacji tego konkursu. Dziękuję serdecznie Arce Noego. Po raz kolejny udowodnili, że można się bawić dzieciakami. Właściwie żałujemy, że już się rozpakowali, porozłączali się, bo chciałem ich prosić o bis, ale wygląda na to, że już moje prośby na nic się nie zdadzą, bo już się popakowali. Niemniej serdeczne, serdeczne dzięki za wspaniały, wspaniały koncert. Dziękuję Państwu bardzo. Dobranoc.